Ja bardzo dziękuję za tę Państwa tutaj obecność. Nie ukrywam, że jestem zaskoczony tak licznym i hojnym przybyciem. Bardzo się z tego cieszę. Z wielu powodów oczywiście. Przede wszystkim dlatego, że mam okazję Państwa zobaczyć, też poznać. Bardzo mi na tym zależy. Już się przez ten miesiąc zdążyłem zorientować, że oczekiwania wobec biskupa Warszawy są inne niż wobec biskupa Katowic, nie mówiąc już o biskupie pomocniczym w Ełku. Więc takie spotkanie jest dla mnie bardzo, bardzo cenne. Też z jakichkolwiek motywów tutaj Państwo jesteście, każdy jest dobry, jeśli spowodował Waszą obecność. Też chcę przy tej okazji powiedzieć, że bardzo dziękuję za Waszą, za, za Państwa codzienną pracę, którą doceniam. Nawet jak często <laughs> odbiór jest dla mnie trudny, to świat bez dziennikarzy byłby dużo trudniejszy do poznania i do zrozumienia, więc dziękuję. Zdradzę troszeczkę tajemnic mojego serca, że to było moje pragnienie przez długi czas wczesnej młodości, by pójść na dziennikarstwo. Drugie, bo dziecięce pragnienie było, moja mama się go bardzo wstydziła, chciałem zostać śmieciarzem, ale potem już trochę minęło i, i myślałem poważnie o dziennikarstwie. I pewnie gdyby nie to, że odkryłem po czasie powołanie, to byłbym dzisiaj może po tej stronie. Ale cieszę się też, że już jako ksiądz miałem możliwość bycia słuchaczem dobrej szkoły, a na tamte czasy w latach dziewięćdziesiątych uważam, że awangardowej komunikowania społecznego i dziennikarstwa przy K U L-u. Ten dzisiejszy dzień wybraliśmy także nie tylko ze względu na Boże Narodzenie, które jest już właściwie za nami, ale także dlatego, że jak pewnie wiemy, trwa Rok Święty i z tej okazji Ojciec Święty zaprasza przez cały rok. On jest tak pomyślany, żeby zaprosić do Rzymu przedstawicieli rozmaitych środowisk, rozmaitych profesji. I na pierwszy ogień poszli dziennikarze. To spotkanie będzie w najbliższych dniach. Data też nie jest przypadkowa. W tym tygodniu będziemy wspominać w liturgii świętego Franciszka Salezego, wspaniałego biskupa Genewy, który żył na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku, a znany był z tego, że miał bardzo dobrą skłonność do komunikacji, także wobec tych, którzy myślą inaczej, na przykład wobec Kalwinów. Między innymi zasłynął tym, że na murach, na parkanach rozwieszał małe karteczki z jasnym przekazem tego, w co wierzy Kościół i dlaczego wierzy, jak wierzy.
Był znany także z tego, że potrafił ludzi sobie zyskać swoją łagodnością. Na jedną kroplę miodu zbierze się więcej much niż na całą beczkę octu. To jedno z jego zdań. Ta jego łagodność nie była jednak takim, taką ustępliwością, pozbywaniem się własnego stanowiska. Przeciwnie, było ono bardzo jasne, bardzo konkretne, ale przekazane w taki sposób, że słuchacze ulegali jego czarowi. Być może to właśnie spowodowało, że właśnie tego świętego ojciec święty Pius jedenasty ogłosił patronem dziennikarzy. Warto też powiedzieć, że drugim patronem dziennikarzy, a może historycznie pierwszym, jest święty Archanioł Gabriel, ten, który z kolei znany jest z tego, że został posyłany z dobrą nowiną, chociaż była ona często trudna do przyjęcia. Umiał być cierpliwy, umiał cierpliwie perswadować, także w końcu ten, do którego nowina dotarła, ją przyjął, czego najpiękniejszym przykładem jest scena zwiastowania. Wracając do idei rzymskiego spotkania, ono jest pomyślane po to, żeby można się było spotkać, żeby Kościół mógł się spotkać z poszczególnymi środowiskami. No i taki właśnie jest także cel tego spotkania. Spotkanie po to, żeby się spotkać. Taką, taka wpadła mi idea, metafora mostu, budowania mostu. Jakoś uważam ją za bardzo ważną. Mostu między Kościołem i światem, szeroko rozumianym światem mediów. Mostem, który umożliwia lepsze poznanie, lepsze zrozumienie. Przez most się przechodzi na drugą stronę i się widzi coś, czego nie widzi się z własnej strony. I myślę, że do budowania takiego mostu potrzebne jest, no właśnie, to, to wzajemne zrozumienie. Kościół, który potrzebuje rozumieć media, przede wszystkim rozumieć ich rolę, ich znaczenie. Także to, że media mają prawo, a nawet obowiązek krytykować Kościół i dobrze, że to robicie. Myśmy jako Kościół hierarchiczny popełnili wiele błędów, których byśmy pewnie tak wyraźnie nie zobaczyli, być może nie moglibyśmy sobie z nimi poradzić, gdyby nie państwo. I to jest ważne, żeby Kościół to rozumiał, że dziennikarze to nie są z zasady wrogowie Kościoła. Z drugiej strony myślę, że potrzebne jest także zrozumienie Kościoła, tego, że to jest wspólnota, która ma prawo istnieć, która ma prawo istnieć społecznie, która ma prawo mieć swoje poglądy, te poglądy jasno komunikować, która nie musi być z tego powodu jakoś e, pomijana, czy nie daj Boże, e, no, separowana społecznie. Pewnie jest wiele jeszcze innych e, myśli, które można zbudować w tej, w oparciu o tę metaforę mostu. Jakoś ona jest mi bliska. I pytanie, które mam, brzmi, no czemu nam nie wychodzi? Czemu to jest często takie trudne? I co mm, powinniśmy zrobić? Ja bardzo chciałbym posłuchać tych e, Państwa profesjonalnych, mądrych rad. Co powinniśmy zrobić, żeby to było może bardziej możliwe, bardziej skuteczne? To jest pytanie, które chciałbym powiesić nad tą salą przez ten czas, który będziemy mieli. I zachęcić do rozmowy. Nie do Państwa rozmowy ze mną, bo to nie konferencja prasowa, nie jakiś mega wywiad, tylko do naszej rozmowy, do naszej rozmowy ze sobą właśnie na ten temat. Most, który mógłby być, a jakoś się nie pojawia. Dziękuję.